Cześć, dzisiaj kolejna piosenka na prośbę nikogo, Gibbs, Stan. Choćbym żył jeszcze tysiąc lat, chcę już tylko żyć jak dziś, trzymać ciągle rytm. Cała piosenka jest dosyć prosta, składa się z czterech akordów. Mamy tam akord e-moll, D-dur, A-moll i C-dur. I akordy te gramy w następującej kolejności. E-moll, potem mamy D-dur, A-moll i C-dur. I na refrenie niespodzianka. Dalej gramy w tej samej kolejności. Okay. E-moll tworzymy w ten sposób, że bierzemy sobie nasze piękne sześć strun, bierzemy sobie palec środkowy i serdeczny i kładziemy je na drugim progu, na strunie piątej i czwartej. Pierwsza struna zostaje pusta. I gramy sobie wszystkie struny. Następnym akordem jest akord D-dur. D-dur gramy w ten sposób, że robimy sobie z palca wskazującego poprzeczkę na pierwsze trzy struny od dołu, czyli na drugim progu palcem wskazującym robimy poprzeczkę dla struny trzeciej, drugiej i pierwszej. A następnie bierzemy palec na przykład serdeczny, mi jest wygodnie serdecznym, i tutaj na drugiej strunie, na strunie B, kładziemy go na trzecim progu. I gramy od struny D w dół. I to jest akord D-dur. Następnie mamy A-moll. A-moll tworzymy w ten sposób, że na strunie drugiej, na strunie B, palcem wskazującym na pierwszym progu robimy poprzeczkę. Następnie palcem środkowym i serdecznym robimy sobie, naciskamy tutaj na strunę D na trzecim progu i na strunę G na drugim progu. Drugi próg, drugi próg, pierwszy próg, pusto. I tak wygląda A-moll. I teraz C-dur. Bardzo łatwo możemy przejść z tej pozycji. Trzymamy dalej A-moll, odpuszczamy palec tutaj serdeczny i przenosimy go na drugą strunę, na strunę A, na trzeci próg. Tu i mamy C-dur. Choćbym żył jeszcze tysiąc lat, chcę już tylko żyć jak dziś, trzymać ciągle rytm, ej. Choćby dym pokrył cały świat, będę wracał do tych chwil. Szkoda tracić sił, bo ciągły brak proporcji, życie albo sen. Jeśli świat się kończy, proszę nie budź mnie. Jutro już nieistotne jest, więc za to napijmy się, napijmy się. I to tyle. Miłego dzionka. Uczcie się dobrze, jak będziecie grzeczni, to dostaniecie jakiś, nie wiem, nagrodę.
Jak chcecie specjal walentynkowy, to dawajcie znać. Cześć.